Kolejna statystyka pokazuje, że tylko 10% naszych sukcesów zależy od okoliczności i od szczęścia. 10% to jest ciągłe osiąganie celów, to jest ciągłe budowanie różnego rodzaju celów, tylko zmienia nam się jak gdyby.
No ja właśnie na tych urządzeniach dokonywało Państwa też badań.
Co się dzieje po drodze? Po drodze w nas jest generowana adrenalina. Że nic innego nie jest tak ważne jak właśnie entuzjazm. To jest 51% sukcesu.
Partner jest w stanie ciebie zabronić.
A potem właśnie podejść do tej promocji i zrobić promocję. Oni nie są nawet milion ograniczyły. Także waszym celem została Akademia wprowadzenia.
Proszę Państwa, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Moi drodzy, cieszę się, że tyle uśmiechniętych twarzy, które znam z Zegrza. Poproszę ręce w górę, kogo poznałem w Zegrzu. Nagrodzę. Wszyscy byli, cudownie. Moi drodzy, tak się Wam przyglądam, przyglądałem Wam się też na obiedzie. Pięknie wyglądacie. Wyglądacie coraz lepiej, coraz piękniej, coraz młodziej. Zupełnie jak Ibisz.
635.
Najbardziej emocjonalne. I to jest właśnie klucz do sukcesu.
Na pewno jest z chwili na chwilę lepiej na
Są wspaniali, więc wszystko można.
Jeden produkty, jak bardzo dobra działa, to ja drugie produkty. Pomaga ludzi. Jak której punkt, jak ludzi można tak staw boli, to ja pytam pacjentów, to jest bardzo dobra na srebrnie albo kolagen chlapać na staw, pomaga ciebie codziennie domu i ja tak pomaga to i to, nie? <laughs>
Właściwie jestem na takiej konferencji po raz pierwszy i bardzo podoba mi się forma tego, jak to jest zorganizowane i też ogrom wiedzy, którą można tutaj zdobywać, zarówno takiej marketingowej, takiej pomagającej sprzedawać produkty, ale nie kryję, że bardziej faktycznie interesuje mnie dzisiejszy dzień, kiedy czegoś ciekawego można dowiedzieć się o samych produktach od specjalistów, czyli coś, czego nie było mi dane wcześniej jakby studiować, a co zawsze bardzo mnie interesowało.
Muszę powiedzieć, że ta firma zrobiła bardzo duży krok do przodu, czyli widać, że rozwija, inwestuje w to, co jest potrzebne.
No, ludzi przede wszystkim uśmiechniętych, zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. To taka promienność i to pozytywne nastawienie do świata, myślę, że wynika z tego, jak budują siebie wewnątrz, jak siebie gdzieś tam w środku układają. Ludzi, którzy mają pasję, bo pasja jest takim, jak ja czuję przynajmniej, takim motorem, który pcha ich do działania. Dla nich to jest, widzę, jest w jakimś sensie oczywiście biznes, ale też jakaś misja zmieniania świata, trzymania fajnych, takich bardzo przyjacielskich relacji ze swoimi partnerami. To są tacy, no troszkę jak kosmici, zupełnie inni niż ludzie, których spotykamy wokół. Oni niosą uśmiech, niosą pozytywną energię. Ja bym bardzo chciał, żeby świat, który mnie otacza, był właśnie taki jak ludzie, których spotkałem tutaj na konferencji Perfect Coll.